Dzień dobry.
Dzień dobry, co będzie dla pana?
Poproszę kolę, ser topiony, Fritos i 30 deko wędliny.
Oczywiście.
15:44.
Pełno w tym konserwantów.
Konserwanty. Związki chemiczne dodawane do żywności, pasz, kosmetyków, aby powstrzymać lub spowolnić psucie się tych produktów przez zmniejszenie szybkości lub całkowite zahamowanie mikrobiologicznych i enzymatycznych procesów powodujących psucie i obniżanie jakości produktu, w konsekwencji przedłużając jego przydatność do spożycia. Substancje te, już w dawce nieprzekraczającej 1%, działają silnie bakteriobójczo i grzybobójczo.
Proszę otrzymać resztę. Do widzenia.
Do widzenia.
Ale dobre.
To przez polepszacze smaku. Najpopularniejszy z nich, glutaminian sodu, jest w większości przypraw do zup i mięs, w gotowych zupach i sosach. Dodaje się go do przetworów mięsnych i wędlin. Jest masowo stosowany w restauracjach.
Kto to widział takie dobre rzeczy na ulicy zostawiać? Ale pięknie wyglądają.
Ten na pozór piękny wygląd zawdzięczają barwnikom, które oprócz poprawy wyglądu produktu podkreślają także jego aromat. Kolor produktu spożywczego jest niezwykle ważny. Może się to wydawać nam banalne, jednak kolor ma wpływ na walory smakowe oraz pozwala identyfikować produkt. Przecież ciastka o smaku truskawkowym bardziej kojarzą nam się z kolorem czerwonym niż zielonym. Zabieg psychologiczny odgrywa dużą rolę, dlatego producenci chętnie sięgają po barwniki spożywcze.
Ale zgłodniałem. Chyba wybiorę się do restauracji.
Dzień dobry, oto karta dań.
Dziękuję.
Czy mogę przyjąć pańskie zamówienie?
Tak. Poproszę lemoniadę i kotlet z krokodyla. Do krokodyla nada się musztarda.
Oczywiście. Pańska lemoniada.
Dziękuję. Ale kwaśna.
To przez regulatory kwasowości, które są jedynymi dodatkami do żywności, którymi nie powinniśmy się martwić. Są bowiem zazwyczaj nieszkodliwe dla zdrowia. Stąd dodatki do żywności mieszczące się pod numerami od E300 do E399 nie powinny nas niepokoić. Są jednak wyjątki, takie jak rakotwórczy butylohydroksyanizol i kwas ortofosforowy.
Oto pańskie danie. Życzymy smacznego.
Dziękuję.
Czy wszystko panu smakowało?
Kotlet znakomity, a musztarda idealnej gęstości.
Sprawiają to emulgatory, które są substancjami zagęszczającymi. Są stosowane w przemyśle spożywczym w celu nadania produktom jedwabistej, gęstej konsystencji, dzięki której żywność będzie bardziej atrakcyjna dla konsumenta. Produkty wzbogacone emulgatorami często nazywane są aksapitnymi w smaku, delikatnymi, kremowymi. Dzięki zagęstnikom i emulgatorom produkty spożywcze mają tak samo wysoką jakość przez cały czas, co oznacza brak rozwarstwiania się wyrobów, jednolity kolor i konsystencję. Produkt spożywczy dzięki tym substancjom nie tylko ładniej wygląda, ale i lepiej smakuje.
Rozumiem. Oto pański rachunek.
Dzień dobry, w czym mogę panu pomóc?
Mam nudności, zauważyłem jakąś dziwną wysypkę na ciele.
Niedobrze, to musi być spowodowane przez glutamian sodu i erytrozynę. Musi pan bardziej uważać, co pan je. Konserwanty, emulgatory, polepszacze smaku, barwniki, emulgatory i regulatory kwasowości, które znajdują się w pożywieniu, mogą być bardzo niebezpieczne dla naszego zdrowia. Mogą powodować astmę, być rakotwórcze oraz zagrażać alergikom.
Czy baton jest szkodliwy?
Niech no spojrzę. Syrop glukozowy może sprzyjać rozwojowi cukrzycy, dlatego lepiej ograniczyć spożycie tego produktu. Jęczmienny ekstrakt słodowy to naturalny produkt o wysokiej wartości odżywczej, który jest używany jako źródło cukrów naturalnych, barwników i aromatów słodowych. I lecytyna sojowa, popularny emulgator, czyni czekoladę gładką i aksamitną. Nie jest niebezpieczny.
Co pan powie? Dziękuję za informację. Muszę zacząć czytać etykiety.
Należy się 200 zł.